A w Legiony Sławy i Chwała, z tej strony H N Z I, witam was na kolejnym odcinku z Wayfindera. Doszedłem sobie tutaj do tego, jak to się nazywa, matrycy echa, żeby wytworzyć tą, użyj matrycy echa i mam utworzyć mroczny gon krwawej iskry. Składniki mamy, więc robimy to, pyk, mamy to. Teraz co? Poluj na krwawą iskrę w jamie, okej. No to musimy znowu iść do jamy. Może przy okazji uda nam się zrobić te dodatkowe zadania. To sobie po prostu yy, spingujemy i lecimy z powrotem do jamy. Ja cię pierdolę. A widzicie, to chyba boss jest. To chyba bossik jest. Weźmiemy sobie ziomka jakiegoś. O ile się jakiś znajdzie, jak nie, to przecież samo to wystartuje. No, gram na klawiaturze i, i myszce. W sumie wygodniej jest mi, ale nie wiem, czy na nagraniach słychać, jak klikam w myszkę. W sumie okaże się w sumie po tym odcinku. Siema, Brando. No i czekamy. No zadań pobocznych mi trochę wjechało. Będzie co robić w końcu. Panie, napierdalanie się z bossami, którzy... Znaczy bossami, z mobami. No, są chłopaki. Jest ekipa pierdolnięcia. Pytanie, czy to jest tylko boss. No nie wygląda na to, nie? O, napierdalałem się już z nim, okej. Ja chciałem sobie polutować. O, tu nie ma co do lutowania. Dobra, to idziemy do bossa. To już, już go zabiłeś? Już myślałem tej.
To to wszystko? A, bo on się będzie regenerować, okej. Im więcej tych glutów w niego wejdzie, tym będzie mocniejszy. Tak, skacze. Ile to ma ten has? Aha. Git. Fajna krwawa iskra, nie powiem. Samemu to by to zajęło. No bo spadamy. Dzięki, chłopaki. Aha, tu chłop z dwunastym poziomem. Nieźle. Nieźle go powaliło. Podróżowanie do trzy kropki. No git. Lecimy do tej wariatki teraz. A to się tepnę chyba, nie? Chyba się tepniemy, czyli tu... Tu... Szybka misja chyba. Nie no, zrobimy chyba jeszcze jedną w takim razie, bo o ile ten odcinek by miał mieć pięć minut. Poprzedni, nie wiem w sumie ile mi wyszło po montażu, bo jeszcze go nie montowałem, ale miał czterdzieści siedem bazowo. Ja pierdolę te wczytywanie. Siema.
You look a little worse for wear, but the job's done. Hopefully the ichor will subside now that the thing's dead and I can get the blood flowing again. As for what I promised you,
Niech zgadnę, potrzebujesz kolejnej przysługi.
you wound me. I've got what I wanted. I'll hold up my side of the bargain.
No git.
There's a man called Megan who resides at the Crossroads Foundry. He's older than he looks. A little bird told me he's one of the only survivors of the attack that left Aurelian in ruins. If anyone knows how you can complete the Trial of Lingering Light, it's Brother Megan.
Okej.
Well, there you have it. Scurry on then. Oh, and if you're looking for work further down the road, don't be a stranger, love.
Mm, czyli to są poboczne, okej. Mm. Dobra. Wiadomo, poboczne to już będę robił poza odcinkami. A trochę już ich jest. Dobra, na razie pójdziemy do tego zioma. sześćset metrów. Czyli ty jesteś... Gdzie? Kumplu? sześćset metrów? A, to gdzieś tam, dobra. P K znaleźć. Albo się przejdę, zobaczymy, czy te ziomeczki, jak ja tu byłem wcześniej, są na poziomie czaszka. O, kwiatki. No tak, bo mam jeszcze misję poboczną, to przy okazji sobie pozbieram. Przy okazji sobie pozbieramy, jak już tu jestem, nie? Wow, te gobliny w końcu nie są na poziomie czaszka. Milusio. C F. Ty jesteś jebnięty? <clears throat> O, skrzyneczka. To też jest do bocznych, pobocznych zadań. O kurwa, mi się spierdolił. Co z tym F? Czemu się zbugowało? Ta gra w ogóle jest taka jakaś troszeczkę zbugowana momentami. No ale to w sumie beta. To na razie nie ma co się dziwić.
To nie ma co się dziwić. Chodź, napierdalamy jeleń. Nie, to nie. sto metrów. Nie, tu tego kwiatka? No nie, nie widzę go. Co on kurwa do mnie strzela? O, jakiś frajer. Git. Już nie mam czasu. Siema chłopaki. No, postać mi się zmęczyła. No jest i Magan. Ty też pewnie będziesz coś chciał, nie?
Hello there. You're a wayfinder, yes? I'm Brother Megan. Are you here to help? I'm working to restore the old foundry. We can't just hide in Skylight. We need to reclaim the Highlands. I don't... Why are you asking me this? She told you I was a monk, did she? That I'd know about the trial. Even if I did, Aurelian was destroyed long ago. How would it help you now? I don't have time for this. You're chasing ghosts and I need to look after the living.
No jest.
There's too many of those beasts out there, and my people can't fight them. You're a wayfinder. You're supposed to save us from the gloom. So save us! Get out there and fight!
Wiedziałem.
Clear a path for our next supply run.
Nic za darmo, nie? Skurwysyny. Zapis stworem roku w górach. To może mi, kurwa. O, aplikacja. Możesz poprawić statystyki swojej postaci broni, czy chcesz dowiedzieć się, jak działa? No, chciałbym. Postaci posiadają może potencjał ich sprzętu. Okej. O, atuty. Mm. Dobra. Aha, skupienie, odporności, to nie chcę. Moc broni, moc krytyczna, moc przełamania, obrona fizyczna, zdrowie, moc, są, obrona magiczna. To. A, i tak samo mogę to napierdalać.
A, broń też mogę podnosić. Łe, to kurwa fajnie. Tu już nie mam tych. No ale to mogę. A to mam to cztery tylko. No to w sumie to damy. To damy. To damy. Ale to w sumie to ja mogę tutaj gościa tak dopierdolić, że to jest głowa mała. Kasy to ja mam pizdu. Dobra, już nie mam tych surowców. Ale i tak już ładnie. Teraz to już będzie bił, nie? Nie zacina się, bo ci pierdolę. Zadania się ponad często bugują. To wystarczy niby przestać śledzić i znowu zacząć się śledzić. No ale jak widać nie, nie w tym przypadku. Zabij stwory mroku w górach. Eee, gdzie są góry? To nie wygląda mi na górę. No, no w sumie to, to wygląda jak góra. Więc lecimy. Nie no, góry, jak byk. No to zobaczymy. No, tylko że jak ja pójdę, to się zajebie. Albo się nie zajebie. No to, bo tu nie ma full damage'u. O kurwa, nie mam poziom czaszka. To nie są stwory mroku. No to sobie tu masz jebięcie, wariat. No ale to nie są stwory mroku jednak. Mhm. Gdzie mamy stwory mroku? O, to są stwory mroku, okej.
No to git, tylko trochę ich mało, nie? Tu was więcej matka nie miała. Nie. Noż ty kurwa. No. Tak na poważnie. No co jest? No. Snajper się mną zainteresował. Dobra, ten mieczyk, kurczę, będzie napierdalał elegancko. Mm. Cześć. Dobra, nara. Jesteś trochę za mocny jednak. A czy ten ziomeczek się zaliczy do tego? Zaliczy. Dobra. G. To idziemy do niego z powrotem. Elo. Meteoryt gwiazda. Siema. No, nie żyją.
You did it. I've already sent out the supply runners. The beasts will be back. They always come back. But you've bought us precious time. And I owe you an apology. I was angry. And honestly, part of me hoped you wouldn't return. That I'd never have to speak of Aurelian again. I know how that sounds. But you weren't there. But here we are. You've driven back the gloom. I suppose I owe you answers about Aurelian and the trial of lingering light. And who better to help than the last surviving monk, eh? Very well. Let's talk. What do you know of the Celestial Architects, Wayfinder?
No pewnie niewiele.
The Common Creed, I imagine. The Architects imposed order on the primal chaos and shaped the world as we know it from the void.
The Silver Codex is a penitent order within the Avar Church, tasked to record the wonders of the architect's creation. We were peaceful scholars, until the first scribe twisted our path. The first, oh, she was driven, brilliant. She wasn't content to write odes to the architects. She wanted to unlock their mysteries, to claim their power. There is more to creation than the Avar Creed tells. There are ancient powers that have no love for humanity, precursors who were here before us, who despise the architect's creation. The monks in the Codex halls were devoted solely to the Arks, but within the Undercroft, they were exploring the forbidden secrets of the precursors. I was a loyal servant of the Arks. I never faced the trial and never served in the Undercroft. I can't tell you what they were doing, or how they died. I fled when the attack began. While I never faced the trial of Lingering Light, I have the medallion of one who did.
Okej.
Here, I hope it will allow you to reach the trial yourself.
Dzięki. Wytwórz mroczny gon w próbie ulotnego światła. Ty, pokaż lancecika. Ten mieczyk wziąłeś? O, nieźle. Dobra, ale tą próbą zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Także dzięki za uwagę i do następnego. Elu!